Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedne stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Takie krótkie wprowadzenie do dzisiejszego Słowa Bożego, też pewnie przez tą przypowieść o ziarnie rzucanym na różne gleby nam znaną. Nie tylko Bóg pragnie, abyśmy słuchali Jego słowa, nakazów, abyśmy jakoś Go zaakceptowali i przyjęli po naszemu w naszym życiu, to jest bardzo ważne, ale pragnie, abyśmy Go naśladowali, abyśmy mieli udział w tym, co On czyni, bo to jest pełnia dla nas wszystkich, cokolwiek robimy. Jeżeli tylko oglądamy, czy nawet podziwiamy, czy się stosujemy, to jest bardzo ważne i bardzo potrzebne w wielu przypadkach, ale to, co możemy najwięcej zrobić, to mieć udział. Nie tylko dostać życie od Pana Boga, je przyjąć, bardzo ważne, ale zacząć żyć w pełni tak, jak Pan Bóg nas do tego powołał. Bo bez tego będzie zawsze nam coś brakowało. Nie tylko unikać grzechu, bardzo ważne, słuchać, nie rób tego, nie rób tego, Ale czynić dobro, bo to dopiero dopełnia wszystko, za czym tęskni nasze serce. Na prostych przykładach my to doświadczamy. Powiedzmy, każdy z nas prowadzi samochód, musiał się tego nauczyć, tych wszystkich sytuacji na drodze i przez pewien okres, szczególnie początków, każda jazda jest stresowa. Jak mamy wyjeżdżać na drogę, no to nam się nawet nie chce. Tylko myślimy, żebyśmy coś źle nie zrobili, żeby nie było wypadku, żeby nie przejechać światła, czy nie wymusić jakiejś sytuacji. A to nie jest szczęśliwy, bezpieczny kierowca. Jeżeli tak by miało całe nasze życie wyglądać, to nie o to chodzi. O to chodzi, żeby jeździć bezpiecznie, ale też mieć taki spokojny w tym udział, żeby to nie było naszym stresem, bo wtedy będzie nam trudno za każdym razem, jak zobaczymy samochód. I czasami wierzę też, jak myślimy o Bogu, to pierwsze te przykazania, co nie robić, żeby nie wpaść w grzech. Nie będzie w nas miejsca na radość i na ten polot, do którego Bóg nas zachęca. Nawet tak samo, nie wiem, w prostym gotowaniu, jeżeli szczególnie panie, panowie też kucharzami są, ale ma ktoś przyjść i masz gotować, zestresowana jesteś, czy mi wyjdzie, czy to. To nie jest to, do czego uczta ma nas zachęcać. Jeżeli to przejdziemy i pamiętamy, czego nie robić, a zaczniemy się cieszyć tym, że możemy gotować, że nam wyjdzie, że możemy popróbować, podać, zadowolić kogoś, nakarmić. To jest ta pełnia i w wierze jest dokładnie to samo. Nie tylko przyjąć Boże miłosierdzie, bardzo ważne, ale być miłosiernym, jak Pan Bóg chce i nas uczy tego. I w modlitwie pańskiej tak to słyszymy. I odpuść nam nasze grzechy, jako i my odpuszczamy. I dzisiaj słyszymy o tej roli urodzajnej albo nie. I to jest bardzo ważna część tej Ewangelii, bo o niej Chrystus mówi. Ale my również mamy być siewcą, mamy być rolą i siewcą w naszym życiu, bo ziarnem jest Słowo Boże. I musi w nas obfitować, ale my jesteśmy też tymi, którzy pracujemy na roli, no bo każdy właściciel ziemi pracuje u siebie przede wszystkim, no chyba że jest na jakichś pracach czy wynajęty, ale my pracujemy w własnym domu, na własnej roli i tak samo z naszą wiarą. Jesteśmy otwarci na każde Słowo Boże, które słyszymy i w kościele, na rekolekcjach, gdziekolwiek, ale jesteśmy też odpowiedzialni, żeby siać i dla nas. I wtedy zobaczymy, jaką skałą, czy jaką drogą, czy jakimi krzewami, aż w końcu urodzajną ziemią jesteśmy albo nie.
Wiemy, że najlepiej człowiek się uczy nie tylko jak na coś patrzy, czy naśladuje w tych początkach, ale jak zacznie to robić i zacznie wychodzić. Wtedy mamy tą satysfakcję, że mimo zmęczenia, mimo trudu udało nam się osiągnąć. Tak jak każdy rodzic chce, aby dziecko nie tylko słuchało tego, co się mu powie, ale żeby przyszedł ten czas, kiedy to zrobi bardzo dobrze jak rodzic, a może nawet i lepiej w wielu sytuacjach. Wszystko musi być od początku do końca doprowadzone i o tym tak bardzo jest dzisiejsza Ewangelia. I w życiu duchowym jest tak samo. Musimy zacząć również siać, być otwarci jako ta gleba, ale siać Słowo Boże i dla siebie, i dla najbliższych, i dla wszystkich innych. Czasami nam się może wydawać, przynajmniej ja tak miałem przez długi okres, że gdy słyszałem o tym siewcy, to tak było jedno ziarno, czy tam więcej chyba padło na tą urodzajną glebę, byśmy powiedzieli, no bo jak ktoś jest na polu, to nie rozsypuje byle gdzie tego ziarna, oszczędza, bo mu nie wystarczy na plon. A cała tajemnica tej Ewangelii jest, że my wszyscy jesteśmy różną ziemią, że tam nie ma tu pole, a tu nie pole, bo ludzie dobrzy i źli są wymieszani. Pan Bóg sieje obficie na każdego z nas. Jak słońce świeci dla każdego i deszcz pada dla każdego, dla dobrych i dla złych. A czasami my sami, czasami jesteśmy taką glebą, czasami skałą, czy nieurodzajną drogą, na której nic nie wyrośnie. Widzimy, że według tej Ewangelii dopiero czwarte ziarno wypadło na tą ziemię, która jest mniej czy bardziej urodzajna. Nie większość z nich. Jedne ziarna padły na drogę, czyli tam, gdzie zły miał udział, ptaki wydziobały i nic z tego nie było. Inne padły na skałę, gdzie puściły korzenie, czyli weszliśmy w wiarę, ale trudności, wszystkie przeszkody nas jakoś zniechęciły, uschliśmy. Ile razy tak było? Dopiero trzecie ziarna, czyli jakaś większa ilość padła między krzewy, kiedy bogactwa i ułuda świata nam zagłuszyły naszą wiarę. I dopiero na samym końcu jest użyty wyraz wreszcie. Ile razy mówimy tak, coś, gdy próbujemy, ileś tam razy nam nie wychodzi, wreszcie mi się udało. I Chrystus mówi, wreszcie ta czwarta część dopiero padła na tą glebę.
Mniej urodzajną, bardziej, aż tą najbardziej przynoszącą plon. My niejednokrotnie zastanawiamy się, gdzie jest ta nasza wiara. Chodzimy do kościoła i latami, a tak mało się zmienia. Wszystko nam jakoś ucieka z głowy, z serca. Zapominamy nawet, co było na mszy świętej, a przecież chcemy przynosić plon. A tu sam Chrystus nam mówi, ile może się zmarnować. Ja pamiętam od samego początku uczenia się w seminarium, człowiek tak niejednokrotnie miał wielkie nadzieje, wielkie myśli, jakby chciał pomagać, jakby chciał głosić, jakby chciał ewangelizować, żeby nic się nie zmarnowało. Jak ja bym chciał, żeby każda msza święta, którą odprawiam, przynosiła taki owoc, że wylatujecie na skrzydłach, żyjecie jak aniołowie każdego dnia. Jak ja bym chciał, żeby każde słowo czy każdy czyn, który robię tu w kościele czy poza kościołem, was umocnił, dał wam nadzieję i uśmiech. A jak już bardzo bym chciał, żeby każde kazanie, kiedy mogę powiedzieć, podzielić się Słowem Bożym, zmieniło nawet trochę wasze serce. Czy to źle? Pewnie nie. Wy byście też chcieli tyle dla siebie, dla dobra rodziny, gdzie jesteście, żyjecie. A prawda jest taka, że dopiero ta czwarta część, z niej może coś wyjdzie. Wreszcie ktoś tam doznał takiej łaski, że jakieś słowa go przemieniły. Wreszcie była ta msza święta, kiedy jakoś nadzieja we mnie wzrosła. Nie znaczy, że to wszystko inne było zmarnowane, ale pamiętajmy, że Bóg siejąc tak samo doświadczył nie porażki tego, bo gdy siejesz Słowo Boże, tam jest Bóg i tam już jest zwycięstwo, nawet jak ktoś nie przyjmie tego. Ale po 3 latach głoszenia nauki Chrystus został na krzyżu prawie że sam. Gdzie ci uzdrowieni, gdzie ci zachwyceni? Padały te ziarna, te słowa Jego na wszystkich, ale przyszedł zły, część zabrał. Była gleba niegłęboka, pousychały nadzieje, te wielkie plany, pójścia za nim. Przyszły inne problemy, inne radości, może i bogactwo specjalne i zapomniało się o tym, który chodzi nad jeziorem Galilejskim i mówi o prostocie, o miłości, aż była ta cząstka ludzi, która puściła to Słowo Boże w serce. Dopiero ta czwarta część, ale warto. Ja się też tak z ciekawości chciałem się dowiedzieć, ile jest ziaren w takim dobrze obrodzonym kłosie zboża czy pszenicy. Jest do 50 ziaren. Jeżeli ten kłos jest taki pełny, urodzajny. Patrzcie, siejąc na te wszystkie urodzajne i nieurodzajne gleby, możemy powiedzieć, tyle się zmarnowało.
10, 20, 30 ziaren się zmarnowało, może tylko 2 padły na te 50, ale gdy one obrodzą, przynoszą 100, pełny plon. Mam więcej niż rozsiewałem. Taki cud Pan Bóg może robić. I dzisiaj też w pierwszym czytaniu słyszymy właśnie o proroku Jeremiaszu, kiedy on był powołany już z łona matki. Jeszcze przedtem ustanowiłem cię, uformowałem i przeznaczyłem, abyś głosił i siał. My powiemy, ale to chyba do mnie nie, ja tu bardziej tą glebą jestem. Też, ale my mamy siać. I on sam mówi, ja jestem jeszcze młodym człowiekiem, chłopcem, ja nie dam rady tego zrobić. A Pan mówi, dasz rady. Głosić to, co nawet jest trudne dla tych, którzy są już utwierdzeni w wierze, dla ich nawrócenia. Możemy tak wiele uczynić, gdy doświadczymy tego, że Chrystus nie tylko powołuje nas do tego, aby Jego ziarno w nas rosło, ale byśmy siali tak jak On, aby w nas się dopełniało te Królestwo Boże już tutaj. Dziękujmy Panu Bogu, że pozwala nam w uczestnictwie w Jego świętości, w Jego Królestwie. Nie bójmy się siać obficie Słowo Boże, bo nawet gdyby ono nie wydało owocu, to posiane przez nas Słowo Boże zawsze już wydało owoc w nas bliskości, wierności i posłuszeństwa Panu Bogu. Amen.